Sezon żużlowy wprawdzie za nami, ale zawodnicy Unii Leszno nie próżnują. Wczoraj rozpoczęli cykl spotkań z najmłodszymi kibicami. Jarek Hampel, Sławek Musielak i Kamil Adamczewski odwiedzili dzieciaki z gostyńskiego przedszkola Tratwa i podstawówki w Piaskach.
Rodzice, którzy z nami współpracują, bardzo gorąco kibicują Unii Leszno, włącznie ze swoimi dziećmi i to właśnie z inicjatywy rodziców, zwłaszcza jednej z mam, udało się zaprosić tutaj naszych zawodników. Dzieci zostały oczywiście wcześniej powiadomione, przygotowane, uczyły się bardzo żarliwie hymnu Unii Leszno. Przygotowały dekoracje, przygotowały też piękną książeczkę, która składa się z tylu motorów, ile jest u nas dzieci. No i każdy wykonał samodzielnie taki rysunek, żeby żużlowcy zapamiętali tą wizytę.
Żużlowcy cierpliwie odpowiadali na pytania dzieci, rozdawali zdjęcia z autografami i katalogi żużlowe. Dzieciaki mogły obejrzeć medal, sprawdzić, jak ciężki jest puchar, a największą frajdę zrobił im motor klubowy, na którym chętnie zasiadały.
Było nam bardzo miło, było bardzo przyjemnie, fajna atmosfera. Myślę, że mogliśmy dzieci ucieszyć swoją obecnością. Podzieliliśmy się wrażeniami związanymi ze sportem żużlowym i nie możemy się doczekać już dalszych spotkań.
Później pojechaliśmy do Piasków, do szkoły podstawowej. Tam dzieciaki bardzo, bardzo ładnie nas przyjęli. Bardzo, bardzo gorąco. Dużo oklasków w naszym kierunku. Tam zadawali nam bardzo dużo pytań odnośnie właśnie sportu żużlowego. Integrujemy się z młodzieżą i z kibicami Leszczyńskiej Unii, którzy tak bardzo w nas wierzą.
Na żużlowców czekają kolejne wizyty w największych miastach regionu leszczyńskiego, m.in. także w Śremie, Kościanie i Rawiczu.
Aby spotkać się oko w oko z kibicami, rozdać trochę autografów, niespodzianek i zachęcić do odwiedzenia stadionu imienia Alfreda Smoczyka w przyszłym sezonie.